Długość boku trójkąta równobocznego jest równa dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. Promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy. Długość boku trójkąta równobocznego oznaczamy literką A małe. Czyli wiemy, że A jest równe dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. W zadaniu pytają nas o długość promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt, czyli ten promień oznaczymy literką R małe. W tablicach maturalnych znajdziecie wzór na promień okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny i jest on równy jedna trzecia h. Przy czym h jest równe a pierwiastek z trzech na dwa. Zatem do wzoru na promień w miejsce h podstawię a pierwiastek z trzech przez dwa. W miejsce literki a mogę podstawić jej wartość, czyli dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. Całą resztę przepisuję bez zmian. Mianownik od razu pomnożę, trzy razy dwa to sześć. Dwudziestka czwórka i szóstka się skróci przez sześć. dwadzieścia cztery podzielić na sześć to cztery, sześć podzielić na sześć to jeden. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy. Otrzymujemy działanie cztery razy trzy, czyli dwanaście. W takim razie promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy dwanaście, czyli odpowiedź C.